Zaczniemy sobie nasz rysunek od narysowania dwóch prostych, które będą do siebie wzajemnie prostopadłe. No to zaczniemy sobie od prostej. No i akurat ona ma 22 cm, więc tak na 11 zrobimy sobie <clears throat> drugą prostą. Prostopadłą, no nie wiem, tutaj coś widać jeszcze? O, widać. Ok. To jest najmniej ważne. Teraz bierzemy do ręki cyrkiel i wykreślamy sobie łuk. Jak dużo, tak żebyście widzieli, no gdzieś tak. No niech będzie taki. Wykreślamy sobie okrąg. Wyraźny okrąg. Ok. Teraz należałoby tą naszą prostą podzielić na dowolną ilość części. W książce jest sposób na 8, no to my trochę wybiegniemy ponad to i zrobimy sobie ośmiokąt foremny, a nie siedmiokąt wpisany w ten okrąg. Zobaczymy, czy twórca książki kłamie, czy faktycznie jest to taki sposób uniwersalny, że da się wykonać tym wszystkie możliwe wielokąty. No i bierzemy sobie, rysujemy taką prostą i bierzemy sobie cyrkiel i odznaczamy równej odległości 8 odcinków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wszystkie się zmieściły? Dobra, wszystkie widać. No i oczywiście ten ostatni odcinek stąd jest prowadzony do początku naszego okręgu, czyli do tego miejsca. No to bierzemy teraz dwie ekierki i będziemy prowadzić sobie takie właśnie tutaj równoległe kreseczki. Im dokładniej, tym lepiej, wiadomo. No to, oj, coś mi się rozjechało. O, no to prowadzimy. W zasadzie to pytanie, czy jest sens dzielić to na taką ilość części.
Bo w zasadzie my będziemy musieli połączyć punkt C z tutaj trzecim odcinkiem, który żeśmy podzielili, więc w zasadzie ja to tylko robię tak o dla siebie, ten podział tutaj tego odcinka. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. No i tutaj potrzebujemy jeszcze jeden odcinek i tak samo u góry. No to wbijemy sobie tutaj nóżkę cyrkla w początek tego okręgu i taką rozwartością tutaj zaznaczymy sobie z drugiej strony taki łuk. Tak samo zrobimy tutaj u góry, bo w tych miejscach mamy nasze dwa punkty. Jest to punkt A na górze i B na dole. No to zaznaczymy sobie tutaj B, a tutaj A. Teraz należy je ze sobą połączyć. No to tak właśnie zrobię. Biorę punkt A, B i ciągnę prosto przez te dwa punkty. Jeżeli wszystko zrobiliśmy dobrze, to w tym miejscu mamy punkt C. I co mówi książka? Że punkt C należy łączyć zawsze z punktem numer 3. Ale licząc odtąd, czyli tu jest 0, tutaj jest 1, 2, 3. Czyli nasz odcinek to jest, załóżmy, CD i on ma tyle, taką właśnie rozpiętość. No, to jeżeli wezmę tutaj, wbiję sobie w CD cyrkiel, to jadąc dookoła tego okręgu powinienem dostać odpowiednią ilość punktów, żeby powstał nam tutaj ośmiokąt foremny. No to sprawdźmy sobie, weźmiemy sobie to właśnie CD, tak? No i jedziemy. Odznaczanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i widzicie, że tutaj równo przez C przychodzi mi ósmy punkt. No to w zasadzie jedyne, co trzeba teraz zrobić, to wziąć sobie ołówek B i połączyć ze sobą te miejsca, w których nam się te łuki przecięły z okręgiem. Najlepiej zrobić to właśnie tak, jak ja robię, jakimś innym ołówkiem niż do tej pory, żeby ten nasz wielokąt foremny był bardziej wyrazisty, bardziej go było widać. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiokąt foremny. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Cześć!